Mamy bliski kontakt z naszymi dziećmi i budujemy go od pierwszego dnia, gdy pojawia się ten bobas i jesteśmy z naszą nastolatką, nastolatkiem blisko, to nawet jeżeli on nam nie powie otwarcie, choć tak też się zdarza, to będziemy widzieć małe zmiany w zachowaniu. Czyli na przykład z nastolatki, która jest otwarta, będziemy mieć nastolatkę, która się wymyka, nie chce z nami spędzać czasu. Od nastolatki...
Ale nastolatki tak mają, że nie chcą spędzać z nami czasu.
Tak, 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 ale jeżeli to się stanie niepokojące, gdy to już będzie tak, że okaże się, gdy pomyśli pani sobie, kiedy ostatni raz tak naprawdę spędziłam wieczór z córką i pomyślimy sobie, kurczę, trzy miesiące temu.
Nagle. Mhm.
Czyli jak to będzie skrajne, jakby, bo oczywiście nastolatki żyją na planecie nastolatek i, i niech tam będą, tak.
Mają ten swój bunt, prawda? Mają fajne towarzystwo.
Natomiast takie wszelkie niepokojące sytuacje, gdy e, mieliśmy córkę albo syna, który przykładał dużo, duże znaczenie do tego, jak wygląda, jaki ma strój, jaki ma ubiór i nagle zakłada dużo za duże ciuchy, czyli próbuje się schować.
Czyli chce się ukryć.
Tak, gdy mamy na przykład córkę albo syna i zawsze dbaliśmy o to, żeby chociaż jeden posiłek dziennie razem zjeść i od kilku tygodni tego nie ma. Przeróżne małe sygnały, które będą mówiły o tym, że coś jest nie tak.